Przedstawiamy przegląd leku Alkotox. Według producenta, Alkotox jest związkiem, który bardzo łatwo i szybko rozpuszcza się w wodzie lub innych napojach. W związku z tym można go przyjmować bez żadnych dolegliwości i bez odczuwania nieprzyjemnego działania produktu. Fakt, że nie zauważa się obecności alkotoksu w szklance oznacza, że może on być podawany i przyjmowany przez wszystkich bez żadnych problemów. Działa na poziomie ośrodkowego układu nerwowego, uwalniając substancje rozpoznawane przez określone receptory neuronalne, które zmniejszają lub blokują uczucie potrzeby, zależności i rzeczywistego głodu alkoholu, czyli stan, który występuje u wszystkich osób z zaburzeniem uzależnienia od alkoholu. Skutki nadużywania alkoholu są bardzo poważne, nie tylko można uszkodzić wątrobę, alkoholizm prowadzi do marskości wątroby, ale również trwale uszkodzić trzustkę, kości, a także układ nerwowy, w tym nerw wzrokowy. Oprócz tego, uzależnienie od alkoholu często skutkuje osłabieniem układu odpornościowego. Badania potwierdziły, że osoby uzależnione od alkoholu częściej chorują na gruźlicę. Alkohol niszczy również psychikę. Alkoholicy często drastycznie zmieniają swoje zachowanie. Wynika to pośrednio z uszkodzenia układu nerwowego, co może prowadzić m.in. do zaburzeń osobowości. Na stronie producenta znaleźliśmy recenzję i skład leku, który jest całkowicie naturalny. Link do oficjalnej strony znajduje się w opisie pod filmem. Subskrybuj kanał, pojawią się nowe recenzje. Życzymy zdrowia.